Cześć, Kasper. <laughs> Gramy w Minecrafta, kurwa, na kamerkach.
Co?
To jest pojebane w ogóle, to co my robimy.
A tam spokojnie, kurwa, gościu pierdoli.
Wow, kurwa. No, ty suko. I zaraz będziemy się Dobra, nie, wiesz co, bo to się skończy jak na krawędzi. Tak jak spróbowaliśmy.
Nie, nie ma, nie ma.
<laughs>
Masz tu, kurwa, chodź tu.
Co masz?
Masz tu, kurwa, kwiatka na...
O. Masz sadzonkę w sacy w dupę. <laughs> Dobra.
Dobra, idę.
Gdzie my, kurwa, jesteśmy w ogóle, tak szczerze mówiąc? Jesteśmy na jakiejś jebanej pustyni lodowej.
Pa, ty, pa, o, tu, kurwa, pato.
A czy to się da się na to ustać, czy przez to się przez... Da. Przez to się spada, okej.
Przestać padać.
Co się w ogóle, kurwa, robiło w Minecrafcie?
Co my chcemy w ogóle robić w tym Minecrafcie?
Ja nie wiem, przydałoby się jakiś dom zbudować czy cokolwiek, nie? O kurwa, jeszcze noc idzie. No zarąbiście.
To, o kurwa, już pierwsza noc. Tam widzę fajną górę, tam możemy się wpierdolić w sumie.
Ja tam skałkę tak... Czekaj, jaki ja tu mam rendering taki ustawiony, ciapaty?
Na tą noc.
Opcje wideo. Tam 12 czanków.
O kurwa. Wchodzimy w tą dziurę, czy tam wyżej? O kurwa, bo to...
A masz drewno?
Dobra, gościu. Ja mam.
No to spchaj się w dziurę. Wkurza mnie to, że... O. Ja jakby nie mam kursora swojego na monitorze.
<laughs>
Jakby no wkurza mnie to niesamowicie. Jak mi dasz 4 kobla, to zrobię 2 miecze. 2 nagie miecze.
Po co miecze?
A nie wiem w sumie. O, dziękuję.
Tam był węgiel niżej, widziałem.
Okej, to ja piecyk walnę.
Kurwa, coś tu było. Już pierdolę, myślałem, że tutaj był creeper.
<laughs> Nie, no tak dobrze to nie ma, Kasper. Sorry, jeszcze nie teraz, nie? Jakby daj se na luz.
Jaki jest hard mode, czy co?
No. Żeby tam za dobrze w życiu nie było, a co?
Trzeba było od razu hardcora odpalić.
To byśmy zdechli jak szmaty. Ale ja mogę, nie? Ogólnie. Jakby nie ma problemu.
Ja wiem, żebyśmy zdechli jak szmaty. <laughs>
O, pada. Zarąbiście.
20 węgla mam.
Ja mam nerwicę.
Zrób z tego użytek jakiś. Ty, a tu jest druga łapka, czekaj, ja muszę sobie zrobić.
Masz węgiel? Ty, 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 ty!
Czekaj, ja chcę... O kurwa, strzelają.
Kurwa! <laughs> Nie, no znowu! Bigo. Bij sukę. Kurwa. No nie.
<laughs> Nie mogę.
Ja nie umiem grać w tę grę kompletnie, no. <laughs> Minecraft jest nie dla mnie.
Wiesz co, mam pomysł.
Jaki?
To tak. Pójdziesz po drewno.
No strzelają do mnie!
Zrobię ci siekiery.
Kacper!
Chodź tu, kurwa.
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie my poszliśmy wtedy? Kurwa, nie! Nie!
Nie wiem, czekaj, zaraz.
Nie! Stop it! Ron, stop it! Masakra. Gdzie ja w ogóle poszedłem? Czekaj, my zbiegliśmy z tej góry, poszliśmy na lewo, co nie? Dobra, znalazłem tą dziurę, ja też cię widzę.
Widzę cię. O kurwa, jestem laga.
W sumie ja cię nie widzę. Nie. Nie, ja ciebie nie widzę, śnieg mi przeszkadza.
Jak to kurwa, tu jestem przecież.
O, dobra, już cię widzę.
Chodź, chodź, chodź.
Moje tełki. A tu już pada deszcz, jo?
Mam pełny... Masz to, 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 to. To wezmę i patera. Robię tak, tak. Masz tu 20 pochodni i teraz trzeba jeszcze... Dobra. Pójdziesz wtedy po ten drewno?
Jo.
Tutaj masz już na ten, od razu obok.
Ty masz pochodnie też? Czy nie?
No tak, mam. Tutaj masz u góry tam drewno, na górze. Na górze masz drewno.
Dobra, wiem.
Gościu.
Ale po prostu oświetlam, żeby te korniszony nam tu nie weszły. O jeny, Minecraft, kurde, jak ja dawno w ta gra nie grałem. Aż 1,5 tygodnia.
Ja też.
No, ale węgiel na przykład znalazłem jeszcze jeden. Także fajnie.
Ja też znalazłem węgiel.
Podoba mi się. Kurde, fire. Znowu jest jakby...
Przydałoby się żelazo.
Znowu jest taka podobna pora, znowu idą wakacje, a my znowu gramy w Minecrafta. Jak nie metro w listopadzie 2 lata temu, to teraz jeszcze takie osy jest survivalowe granie.
Tak? To poczekaj, kurwa, aż wyjdzie nowy update.
Ale ja Tak, na 1.17.
1.17.
No wtedy to metro pełną mordą, nie?
Oj, oj, oj.
Co jest?
Tak, nie, co?
No nie, no przestańcie robić takie rzeczy mi, no.
Coś tu się stało? Czemu ja widziałem tylko, jak ci się kamerka, kurwa, zaczęła trząść. Trząść, kurwa, nie wiem, potrafię z Polski.
Co jest?
Co jest?
No mi biją.
No ja mam 3, 4 HP, więc nie za bardzo będę w stanie ci pomóc.
Spoko, ja też. W sumie to dwa serduszka. Ten Minecraft to mnie nie lubi, nie? Ogólnie.
Kurwa, no nie mamy nic. By się nam przydało jak na razie.
Ścinanie drzewa w ten sposób jest zarąbiste.
O kurwa! Gdzieś obok pierdolnęło.
Dobra, wiesz co? Ja nie kuszę losu. Ja nie robię takich rzeczy, bo to jest bardzo głupie i niemoralne.
O kurwa, ale jak napierdala ta burza.
Jakby ja walę. O, dobra. Zrobię jeszcze jedną parę drzwi.
Co masz?
Okej. I nadal nie mam tego, nie? Kursora.
O kurwa, pająk! Mam 1 HP. Nie mamy żarcia żadnego.
No nie mamy.
Widzę świnie. I lamy, ale z lamami na razie nie zaczynać lepiej.
No lepiej nie, bo może to się źle skończyć.
Kurwa, tu jest pająk. Idzie do mnie. Oj!
<laughs>
Wyjebałem.
No jo. Ale bym sobie zdechł. Ale bym sobie zdechł. Kurde, kamień trzeba nazbierać. Ja walę. Ja myślę, takie kurde 10-minutowe odcinki będą spoko. Takie idealne.
No, chyba powinny być git. Pewnie gdzieś 10, 15 coś. Kurwa, creepera obok chaty mamy, gościu.
No. Znowu. Ja już około... No nie, no to już jest poniżej penisa, nie? Przestań syczeć.
Trochę.
Przestań syczeć.
Gdzie są kurwa moje itemy?
Już go nie ma.
O, bo tu jest jeszcze creeper, ja pierdolę. O kurwa! Pomocy! Pomocy, kurwa! Marcin!
Co? Dlaczego? To było niemiłe, okej?
Nie wiem.
To było niemiłe.
Nie wierzę, nie wierzę, no kurwa, nie wierzę.
To za mną, nie strzelajcie do mnie. Ja nic wam nie zrobiłem przecież. A nie, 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 ja żartowałem, ja żartowałem, ja żartowałem, ja żartowałem, nie chciałem was uderzyć. <laughs> Creeper, zostaw mnie. No nie, przestańcie mi takie rzeczy robić.
Pierdolę. Potrzebujemy kurwa drewna.
Jezu. O! Ja tu sobie zdechłem z itemami właśnie.
Tu masz swoje itemy.
Masakra. Ej, drewno miałem jeszcze. Znaczy kobla miałem full.
Nie, nie miałeś, chyba że... A, to ja mam, masz. Coś go czy nie?
Jo, bo trzeba tu te zrobić. Jakby ugruntowanie całości. Chyba na razie z tego tak wychodzi, że będziemy mieli tutaj taką bazę mieszkalną.
<laughs> <laughs> Nie wiem, kurwa mać.
Powiedz mi, jak ty to <laughs> zrobiłeś?
<laughs> No bo, wiesz co, miałem taki zajebisty plan, że po prostu przebiegnę obok creepera, ale zapomniałem, że jak go uderzę, to on odleci też na kawałek i poleciał w stronę, w którą pobiegłem.
O, nie, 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 proszę zostaw mnie, ty ci nic nie zrobiłem, ja ci rodziny nie zabiłem.
Coś to odjebał teraz.
A zdechłem, co? A co? <laughs> Jakby ja naprawdę, kurde, tak.
Kurwa, ale
Nie, nie, przestańcie mi robić takie rzeczy, co ja wam zrobię?
serio ten frajer jest tutaj?
Tak, on se do środka przyszedł, trzeba slalomem wszystko omijać. No już, już, już nieważne. Był sobie slalom.
Gdzie on jest, kurwa? Ty, bo on zniknął.
U, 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 nie!
Ten gość. O, kurwa! O, kurwa! Pająk mi kurwa spadł z powietrza. A, jeszcze zombie! Ja pierdolę. Przestraszyłem. Ja pierdolę, na plecach zombie. Kurwa.
Weź co, weź zdechnij sobie, co? Poczekam na ciebie.
Nie, pierdolę, ja mam jedno HP, ale nie poddaję się. O kurwa, kolejny.
Mam jedno HP, nie podaję się. Mam wszystko w dupie, no a potem płaczę.
Monster Hunter World. Coś tam było.
Czemu to się tak buguje? Czy podczas burzy potwory nie znikają? Naprawdę.
No nie, bo pada kurwa deszcz przecież.
No nie, nie, tam się chłop pali. O, palą się, palą się, palą się, palą.
Nie, proszę. Proszę, nie. Ja nie chcę umierać. Nie, nie w tym momencie.
<laughs> Ja już wszedłem do bazy.
Creeper do mnie idzie, kurwa. Creeper idzie. Uhuhu. Dobra, wpierdolę se. Ty, zjadłem jednego tego, Rotten Flesha tego od zombiaka, no nie? I kurwa ogarniasz, że nie ten? Nie zatruło mnie? Ja pierdolę. No to gdzieś 10-15 minut najlepiej będzie chyba.
Haha, zrobiłem nóżki, kurwie.
Wydaje.
<laughs> Autentycznie, podkopałem się pod szmatę.
Jest tu ktoś, kurwa, jeszcze?
Ja walę.
Jest. Nie, kurwa, błagam, nie. Proszę, zostaw mnie tym szkieletem. Nie, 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 nie.
Nie, no co tu robi zombie?
Nie wiem. Nie wiem, Marycinek, pomocy, proszę.
Co tu robi drugi? Nie! Kacper, nie, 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 tymi drzwiami.
Nie, nie mogę, nie wierzę. Ale ten też jest chujowy.
<laughs> Dobra, tędy już nie wejdą.
Ja pierdolę.
Przynajmniej nie tak szybko.
Ty, ale wiesz, że to trochę teraz wychodzimy na potężnych nubów minecraftowych.
A czym jesteśmy?
Ale gramy w tą grę od prawie 9 lat.
To co?
Przynajmniej ja.
<laughs> Ja też.
<laughs> A się posysane pały i tak ostro teraz.
A powiedz mi, że to tak źle. To nie jest aż tak źle, jakby się mogło wydawać. To jest kurwa tragicznie. <laughs>
<laughs>
O, no i...
Kurwa, szkielet jest obok moich itemów, no ty dziwko jebana.
<laughs> No jak ja te klocki stawiam?
Nie, nie, zabiłem go.
Hawana, ona, na.
Nie, zombie, proszę wyjdź. Błagam cię.
Jak chcę itemki.
Nie wiem, nienawidzę. Nienawidzę tej gry.
Marudzisz.
Tu były świnki gdzieś, a tutaj też szkielety łaziły. Się boję, że zaraz strzała z dupy dostanę. I się, kurwa, popłaczę. Mam jedną, jak na razie mam 3 schaboszcza jak na razie. O kurwa, prawie wpadłem w dziurę i się zabiłem. Chodź tu, świnio jebana. Nie, nie chodzi mi o Kubiksa.
Jakby to naprawdę źle brzmi, nie? Chodź tu świnio jebana. Chłop mówi to do kurwa pikselowej świnki. Chodź tu świnio jebana.
<laughs> Zbieram drewno, cicho siedź.
Toż to prawie samobójstwo było. Nie, to trzeba...
Czy ja widziałem kolejną świnię przed chwilą?
<laughs> Ty jesteś kurwa niemożliwy, nie?
Albo szkieleta.
Autentycznie. Jesteś z innej planety, stary. Pozdro dla kumatych.
Jest tutaj! Jebana świnka. Chodź tu, kurwo, dobra. Mam 8 gości, jak na razie jesteśmy bogaci. Ale przeżyjemy.
Czego ty masz 8 staków?
O nie 8 staków, tylko 8 schaboszczy.
Aha, dobra, ja usłyszałem 8 staków. Jestem ciapaty. Uuu.
<laughs> Nie mów tak, tak nie wolno.
<laughs> Dlaczego?
<laughs> No bo dostaniemy demonetyzację.
Ale my nie dostaniemy pieniędzy.
Ale może się uda.
Nie.
A jak będziemy mówić o ciapatych i nigerach, to na pewno nie dostaniemy.
<laughs> Co ty pierdolisz? Patera.
Ale patera.
Ej, ja nawet świeczki, kurwa, straciłem te świeczki. Te pochodnie jebane. Nie mam. <laughs> Świeczki. I chuj ty. Widziałeś kiedyś świeczkę w Minecrafcie? No pa. Jeb.
Ile ja mam już tego drewna? A czekaj, bo mi tak chujowo się siedzi, muszę się lepiej ułożyć.
Ja to bym chciał to... Ale mi się srać chce. Ale mi kakao ciśnie. O.
A, nie, tu jest szkielet! Błagam, kurwo, nie traf we mnie, bo ci matkę zajebie chyba. Nie, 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 kurwo! Ach.
<laughs> Na kamerce to tak śmiesznie wygląda. I ty się tak denerwujesz, takie nie kurwa.
Nie wiem.
Aż mam kurwa drgawki sraczne. Posrane drgawki mam, stary.
No. Kurwa. Ja jestem już załamany, pierdolę.
Małe dzieci?
A byłem już... <laughs> Nie, ja nie jestem JP2.
JP2 GM3.
Dobra, nieważne, to trzeba wyciąć, to trzeba wyciąć.
<laughs> Nie.
Marcin, to trzeba wyciąć.
Nieprawda. Ktoś tak powiedział.
Nie no.
Słuchaj, nie trzeba wycinać rzeczy, których nikt nie słyszy.
Powiem ci tak.
Ale mi się srać chce.
Co ty tutaj kurwa... Co ty kurwa tutaj odjebałeś za jakąś bazę?
No bo kurwa trzeba gdzieś mieszkać, co nie?
Mam coś dla ciebie.
Brak chęci do życia?
<laughs> To też, ale...
Uuu, jak mnie wstrząsło sraką. Ja pierdolę.
Kurwa łuk mam na S. Ale łatwa ta gierka jest. To chcę, to. To mi się przyda. O, wiem co zrobię teraz. Tak, mam plan. Idealny gościu.
Wykonam go sam.
Potrzebuję tylko jeszcze... Masz. Kurwa, masz.
Wiesz co? Idę srać.
Mm. Nie, no nie idź, nie zostawiaj mnie samego.
A już... Ale nie, w sensie zostawię, bo to już jest 18 minut odcinka, jakby nie było.
A to robimy od razu drugi?
Można.
Tak, od razu kilka nagrywamy.
Dobra, to siemanko.
Pierdolę tak po jednym. Nara, panowie i panie.
No.
Czas na dobre sranie.
O nie.
Ha!
<laughs> No ta.
<laughs>
A czemu nie? Ale mnie ciśnie.
No i co teraz? I to co teraz? Co teraz?